Tak się składa, że zawsze dążę do najwyższych miejsc, ale cóż, sama nie dałam dziś rady.
Nawet nie chciałaś startować, o co chodzi?
Nieprawda. Nie chciałam tylko rozczarować moich fanów takim złym występem.
Liczy się to, że przeszliśmy dalej.
Nie jeżdżę po to, by przejść dalej, tylko żeby wygrać.
Nic ci nie pasuje.
Skasuj to nagranie, zrobimy drugie. Drugie ujęcie.
Nie, zostaw. Nie, nic nie powtarzamy, zostaw.
Nasi fani nie mogą tego zobaczyć.
A więc trzeba było powiedzieć coś innego.
W porządku, dziękuję wam za wywiad, tak? To na razie.
Nie.
Oto nadchodzą nasi zwycięzcy. Chodźcie tutaj, tu! Wyłącznie dla stylu i szyku. Przed wami najlepsza para Jam and Roller. Co się czuje, będąc najlepszą parą? Komu zadedykujecie wasz triumf?
Przede wszystkim dedykuję go mojemu kochanemu Mateo. Jest najlepszy. Ale dedykuję go również Lunicie, bo była bardzo odważna, decydując się na bardzo trudną technikę, która miała jej dzisiaj pomóc. Fakt jest taki, że zabrakło jej wielu godzin treningów, ale i tak zasłużyła na ogromne brawa za to ryzyko, które podjęła. To wielka szkoda, że nie przeszła dalej. Chciałabym móc ją dalej oglądać w zawodach.